Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, jak wiecie, jak oglądacie te moje filmy, od pewnego czasu wciągnąłem się w te Fame MMA i te inne bijatyki, patologie, czy jak to tam kiedyś nazywałem. Słuchajcie, no wciągnęło mnie to. Zacząłem to grać od pewnego czasu. Za czekoladę oczywiście. Różnie to idzie, ale nie mogę podzielić się z wami moimi przemyśleniami na te najbliższe Fame MMA i wydaje mi się, że po prostu, no naprawdę, kurczę, będę się mocno się zdziwię, jeśli dwa typy, które sobie wybrałem, to jest oczywiście zgaduj zgadula, no bo w takich sportach walki, tym bardziej jeszcze w jakichś tam frikach, nie frikach, no to wszystko zdarzyć się może. I zawsze z kumplem jak rozmawiamy, to ja mu mówię, słuchaj, jak są kobiety, na przykład, zwróćcie na to uwagę, jest jakaś tam teraz, będzie się jakaś Lizzie lała z Lexi Chaplin, no to jak macie takie kursy, no to przeważnie trzeba grać odwrotnie. Nie wiem, jak to z tymi kobietami jest, ale poważnie. Przeważnie wchodzi wyższy kurs, popatrzcie na te wyniki archiwalne. Słuchajcie, dwa pojedynki sobie wybrałem i naprawdę się trochę zdziwię, jeśli one nie wejdą. Pierwszy pojedynek, który sobie wybrałem, to będzie, już wam pokazuję, bo tutaj mi się aż nie ten. Dobra, pierwszy pojedynek to będzie, na samym dole jest Alan Kwieciński, będzie się lał z panem, który się nazywa Amadeusz Ferrari Roślik. 1,52 na Alana Kwiecińskiego, 2,15 na Amadeusza Roślika. Walka będzie w formule box i powiem wam tyle. Kurczę, trochę tych walk się naoglądałem i tak sobie myślę, że z tego Ferrariego jest kapitalny aktor, ale wiele razy mówił, że to jest wszystko właśnie pod publiczkę i tak dalej, że to jest może nie ustawiane, ale że te dymy niektóre to się tak robi, wiecie, no żeby było bardziej widowiskowo, żeby się coś działo, więc nie wyobrażam sobie naprawdę, żeby w tego pojedynku nie wygrał pan Alan Kwieciński. Po prostu sobie tego nie wyobrażam, więc pierwszym moim typem na kupon stawiam Alan Kwieciński, zwycięzca walki 1,52. No i drugi pojedynek, nieprawdopodobny. Wczoraj rozmawiałem z kumplem, który się bardzo dobrze umie bić i on mi wczoraj powiedział tak: Robert, mowa teraz o Natan Marcoń, Adrian Cios kontra Gracjan Szadziński. 2 na 1. I wczoraj słyszałem taki tekst od Kubusia, że jak jest dwóch średniaków, jeden dobry i się leją, to ten dobry nie ma szans, bo niestety siła złego na jednego nie da rady. I wszystkie po prostu znaki na niebie i ziemi wskazują, że w tym pojedynku znów tych dwóch panów wygra. Ale nie wiem dlaczego Tak groźne spojrzenie i tak w miarę sympatyczny facet, że stawiam na tego Gracjana Szadzińskiego. Tak sobie wczoraj żeśmy wizualizowali z kumplem, jak się ten pojedynek może odbyć, no bo wiecie, jak się odbył z Denisem Załęckim, tak? Wpadł ten Marcoń w tego Denisa, przewrócił go, no i go tam już tłukli, no to już jak go przewrócili, to już było ciężko. Czy tutaj gościa przewrócą? Jest dużo, dużo, dużo lżejszy. Teoretycznie tak, ale tak wczoraj właśnie jak rozmawiamy z kumplem, to tak żeśmy rozkminiali, co by musiał zrobić ten Szadziński, żeby ich z nimi wygrać. No prawdopodobnie musiałby się bez względu na wszystko rzucić na jednego z nich i nieważne, że go leje ten drugi, po prostu go próbować momentalnie znokautować. Czy go na to stać? No mi się wydaje, że zdecydowanie tak. Więc powiem wam tak, logika podpowiada, że tych dwóch znowu niestety wygra. Ale w cudzysłowie serce za Gracjanem Szadzińskim i to jest mój kuponik 2,74 na te Fame MMA, które będzie 7 grudnia. Jaki będzie wynik? Zobaczymy. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy to jest totalne szaleństwo, co tutaj mówię, czy nie. 2,74 za czekoladę poleci. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.